Cześć wszystkim, z tej strony Tasek, a to kolejny odcinek z serii Od zera do potentata odzieżowego z, z y, gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Zaczynamy oczywiście od kontraktu, bo trzeba zarobić pieniążki. E, wiadomo, kontrakty jakie są, to tylko orka oraz zbieranie trawy, dlatego bierzemy zbieranie trawy i jedziemy już na pole numer piętnaście. Ja jestem już dość stara, więc mój wzrok zawodził, ale e, dobrze się przyjrzałam i tam było numer, pole numer piętnaście. I zaczynamy oczywiście od koszenia trawy tym pięknym case'em, który dostaliśmy, i oczywiście od e, kosiarki Pottinger. Ja jakiś czas temu wymieniałam klawiaturę, ale jak widzicie tutaj e, i tak coś nie działa, więc biorąc pod uwagę to, że to się dzieje również i w BrewPub oraz w Simsach, także to nie była wina klawiatury, a raczej jakiegoś oprogramowania w komputerze. Jeżeli wiecie, co to mogło być, dajcie znać, ja z chęcią e, przyjmę jakieś rady, nie rady i może dojdziemy do tego, co tak się dzieje. Dlatego to się dzieje raz na jakiś czas, ale jednak jest to czasami utrudniające rozgrywkę, więc e, warto byłoby tego zapobiec. A jeżeli chodzi o klawiaturę, ja się chyba nie chwaliłam jeszcze, co to jest za klawiatura. To jest klawiatura, e, klawiatura marki Marvo. Mm, tak wiem, ja też nie słyszałam o takiej e, firmie, ale stwierdziłam, dobra, kupimy, zobaczymy, przetestujemy. To jest właśnie ta klawiatura, która się właśnie pojawiła u Was na ekranie. E, ja się chwaliłam nią na serwerze Czarnego Pana bodajże, jak pięknie świecą się kolorki, tak. E, tutaj macie, jak cudownie działają, e, działa podświetlenie, jeżeli chodzi o tą klawiaturę. No ale niestety ja z niego korzystać nie mogę ze względu na chorobę, o której część z Was może wiedzieć, część nie. Ale nie będę się o niej rozgadywać, jeżeli ktoś jest chętny na dowiedzenie się, to może kiedyś, kiedyś się zrobi e, odcinek na innym kanale. E, oczywiście na kanale Świat pod ostrzem. My dalej kosimy trawę. Ja tutaj sobie postanowiłam przejechać dookoła, żeby no, jakoś zrobić ten, mm, wyznaczyć po, po prostu łąkę, na, na której się będzie koszone. I zaraz sobie puścimy pracownika, aby on nam dalej tutaj kosił, a my sobie pojedziemy po pozostałe narzędzia, które będą nam potrzebne na polu. Bierzemy swojego, bierzemy naszego New Hollanda, który już troszkę godzin ma, ma niby te cztery godziny prawie. Tyle też mniej więcej mamy na mm, naszym gospodarstwie, no bo to już jest dziewiąty odcinek, jak dobrze pamiętam. W razie czego to nie ścinka u was, to jest ścinka u mnie w grze. Ona dość, dość długo trwała, no ale na przyspieszeniu tego aż tak nie widać. E, jeszcze jedno się prawdopodobnie pojawi gdzieś. Mm.
Więc y, trzeba y, zwrócić na to uwagę, więc nie ma, nie martwcie się. Jeżeli gdzieś będę odwalała manianę, gdzieś skręcę, gdzieś uderzę, gdzieś coś się zrobi, to y, bierzcie to pod uwagę, że nagrywałam ten odcinek oglądając mecz. Ten oraz ten środowy był oglądany, był nagrywany podczas oglądania meczu siatkówki kobiet Polska versus Ukraina, który wygraliśmy oczywiście trzy jeden. Ten mecz nawet łatwo nam poszedł, bo wygraliśmy trzy sety do siedemnastu, jeden przegraliśmy bodajże do dwudziestu dwóch, ten drugi, ale i tak nasze Polki bardzo e, ładnie zagrały. Nawet pojawiło się pięknie, e, piękne akcje e, niektórych zawodniczek, które no, zazwyczaj e, nie, nie pokazują takich akcji, a najlepiej poradziła sobie e, e, najlepiej sobie poradziła Stysia, która zrobiła trzydzieści osiem bodajże akcji w ataku, e, czy trzydzieści osiem punktów, e, więc no prawie czterdzieści punktów podczas jednego meczu, to jest naprawdę dużo jak na jednego zawodnika. No ale niestety e, drużyna sobie wcześniej nie radziła, więc wszystko spadło na e, Magdę. Jeżeli mamy tutaj fanów siatkówki, dajcie znać, ja z chęcią e, zobaczę, ile nas jest. E, żeby nie było, jeżeli chodzi o piłkę nożną, też coś tam oglądam. Znam zasady oczywiście, żeby nie było, wiem, co to jest spalony. E, ale jeżeli chodzi o oglądanie e, piłki reprezentacyjnej, nie. <laughs> Polska piłka jest dla mnie tak naprawdę kiepska. W sensie, no mam bardzo dużo zawodników, którzy są dobrzy, no Robert Lewandowski grający w Barcelonie, no ale jednak e, jeżeli chodzi o grę w reprezentacji, no to sobie panowie nie radzą i to doskonale widać. E, chociażby po przegranym meczu z, mm, z Mołdawią, który wiem, że już był jakiś czas temu, ale no jednak słabo się robiło, gdy się na niego patrzyło. My dalej robimy pokosy e, somy. Tam widzieliście w ogóle, że zaczęłam od innego miejsca, ale e, nie od początku, tylko od końca, ale to jest ze względu na to, żeby zrobić dwa pokosy na jeden, a nie jeden i potem dopiero zacząć od, drugi, e, od podwójnych. Bo e, po prostu, żeby to było jakoś mm, lepiej. Mimo tego, że popełniłam błąd tak robiąc, ale to przekonacie się później. Tutaj nam już skończył pracownik kosić pole, więc jedziemy po kolejną, mm, kolejną maszyną, jaką jest e, prasa. Ja ogółem żałuję, że jak dostajemy te zlecenia na kiszonkę, to nie dostajemy prasy, która ma jednocześnie e, owijanie bel. Byłoby to naprawdę dużym ułatwieniem, a jednak e, Najpierw prasowanie, potem owijanie jest troszkę męczące. No i e, no troszkę męczące i pracochłonne przede wszystkim, bo jednak trzeba pojechać po, ten, po dru- to drugie narzędzie i e, tak dopiero owijać. No ale niestety nic z tym nie zrobimy. Może kiedyś się dostanie tą prasę owijającą też. E, tak jak myślałam, że nigdy nie dostaniemy prasy e, z Kvernelanda. Tak, dobrze pamiętam? To jest chyba e, praca, e, prasa, nie prasa, Boże, e, kosiarka Kvernelanda i mówiłam, że nigdy jej nie dostałam, a tu jednak dostaliśmy jakiś czas temu i nawet dobrze nam się nią kosiło. Mimo tego, że chyba najwięcej frajdy sprawiło mi to, że mieliśmy Claasa Xeriona. E, także no dalej e, kosimy tam ten pokos słomy. Zostało nam chyba dwa pokosy, to było trzy, teraz chyba jedzie pracownik robi trzeci, bo tam powiedzmy dwa i pół było, więc troszkę sobie, e, troszkę sobie poprasujemy, ale i tak nie zdąży sprasować wszystkiego, zanim e, pracownik nam zrobi wszystkie e, pokosy, no zanim nam zgrabi trawy na pokosy, e, więc sobie teraz poprasujemy, zrobimy jeszcze tamten jeden pokos i pojedziemy po owijarkę e, do trawy, aby nie, nie tracić czasu i coś porobić w międzyczasie. Tutaj moje chwilowe zacięcie, dlatego że zastanawiałam się, czy mam o czymś jeszcze powiedzieć, czy, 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 czy miałam jakieś ciekawostki, ale chyba zapomniałam o nich. Tak, tutaj odczepiliśmy prasę i jedziemy od razu po owijarkę. Tak jak mówiłam, nie będziemy tracić czasu, bo troszkę tego e, mamy do zrobienia, a jednak e, pracując samemu i jeszcze dojeżdżając, to troszkę schodzi. Tak jak wy tutaj macie osiemnaście minut materiału, ja jednak robiłam e, tę pracę około godzinę. E, Także około godziny na jedno pole to jest naprawdę sporo. Tak, tak spojrzeć na to, to jest naprawdę długo, jeżeli chodzi o pracę na jednym polu. Jeszcze gdyby nie byłoby to takie monotonne, to może byłoby <laughs> troszkę ciekawiej, ale ja wiem też, że to, to też jest to dla was troszkę monotonne. Także nasze owijanie sobie mm, zaczęliśmy. Ja ogółem, jak zauważyliście, całą, praktycznie cały odcinek jeżdżę na kamerze w środku mm, traktora, traktora, bo w sumie stwierdziłam, a czemu by nie spróbować w środku porobić, też popatrzeć po lusterkach co i jak. Tutaj na razie jeszcze tego nie widać, ale ja potem robiłam dużo prac patrząc na lusterka. No bo w sumie widać w nich trochę i nie trzeba się non-stop przybliżać, znaczy odwracać, żeby zobaczyć, co się tak naprawdę dzieje na polu, a raczej przy maszynie. Tak jak tutaj no musimy wiedzieć, kiedy, kiedy się zbliżyć po kolejną belę, a to tak naprawdę łatwo wyczuć. Wystarczy patrzeć na to, jak się obracają te, nazwijmy to roboczo śmigłami, bo potem e, wystarczy policzyć na te trzy sekundy i podjechać bliżej kostki, ale też trzeba uważać, aby tej kostki nam nie wyrzuciło. Jak e, zaraz sami zobaczycie, jak pięknie działa e, grawitacja, kiedy się podjedzie za, e, za blisko kostki, która jeszcze nie jest owinięta oczywiście i kiedy, o właśnie, pięknie poleciała do przodu. Kiedyś mi się tak zdarzyło, że kostka w ogóle wyleciała na drugi koniec e, mapy. Teraz pojedziemy sobie jeszcze po przyczepkę samozbierającą. E, ogółem myślałam, że wyjdzie nam równe dwa kursy, jednak e, później dopiero się okazało, że będzie troszkę tego więcej. No nie ukrywam, e, troszkę mnie zasmucił ten fakt, mimo tego, że no dobra, więcej bel, ale jednak e, na końcu zostały prawdopodobnie trzy belki, chyba tylko trzy belki, więc e, przyjechać w tej i we w te po trzy e, bele kiszonki jest troszkę e, słabo, no ale niestety zarobek to zarobek, trzeba, e, trzeba zwracać uwagę na wszystko, co możemy. I tutaj jak widzicie, już jeszcze po lusterkach nie patrzę się do tyłu, co się dzieje, tylko patrzę na to, jak działa e, samo, e, przyczepa samozbierająca po lusterkach. Nie mówię, też łatwo, e, łatwo wyczuć, widać zresztą, co się dzieje z tyłu. I to jest też lusterko to środkowe, powiedzmy, co jest w samochodach, a nie boczne, więc to też pięknie widać przez to. Tutaj już mamy zebrane czternaście belek prawie. Tam jeszcze jedną weźmiemy z tych najnow-, najnow-, najnowszych, które owinę-, owinęliśmy. I poślemy pracownika, żeby nam dojechał do e, skupu, bo nie będziemy tracić czasu, jak to już powtarzałam je-, wielokrotnie w w tym odcinku, a nawet i w serii. No po co tracić czas na nie wiadomo co. Tutaj prawie znowu belka mi poleciała do przodu, ale powoli ogarnęłam ją. Bierzemy się dalej za prasowanie. W ogóle marka Krone, a raczej te prasy Krone są bardzo często w zleceniach. Chyba naprawdę nigdy chyba nie dostałam innej prasy, chyba że nawet i w tej serii się zdarzyło, a ja tego nie zauważyłam. Ale tak ogółem bardzo często właśnie marka Krone się tutaj przewija, tak samo zresztą jak no, kosiarki Pottingera, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam też markę Kuhn, mimo tego, że ona się pojawiała, na pewno się pojawiała na jakichś mniejszych polach i tak dalej, ale jednak nie tak często jak Pottinger. Pottinger jednak tutaj znacznie wygrywa. Przywieźliśmy sześćdziesiąt sześć procent na polu piętnastym. No, dość sporo mimo wszystko, ale e, myślałam, że będzie tego troszkę więcej. No bo jak wiecie lub nie, no to za nadprogramowe plony zawsze dostajemy jakieś pieniążki. I tutaj jest to, co mówiłam na początku odcinka. Zawiodłam się na tym, co się stało z, ze zgarnianiem, dlatego że tutaj jeszcze troszkę powinno zostać trawy i ona jest, ale niestety już nie w obrębie tego pola. Także straciliśmy część trawy, a tutaj oczywiście za szybko podjechałam po kosiarkę, bo chciałam ją zabrać i zrobić ten sam myk, co robiłam poprzednim razem, czyli dozbierać trawę na jeszcze jedną belę. No bo w sumie jeżeli mamy, mamy taką możliwość, to czemu z niej nie korzystać? Tutaj mamy trzy bele, które nam już wyszły. Ja sobie zostawiam kosiarkę oraz prasę i zaczynamy się dalej bawić w owijanie bel. Tam w tle mogliście zobaczyć pracownika, który miał nam przyjechać tutaj przyczepką, ale coś, coś mu nie pasowało i jakoś nie przyjeżdżał. Mm. Coś mi też nie pasowało, że go tak długo nie ma, bo w sumie już tutaj powinien być, bo troszkę czasu minęło. E, oczywiście jakoś źle podjechałam pod tą belkę i trzeba było manewrować. Ja powiedziałam, że super siły używać nie będę i dotychczasowo chyba ani razu tej super siły nie używam na tym save'ie, z czego się naprawdę cieszę. I tutaj też widzicie, że patrzę po lusterku, jak, jak owija. Także Jeżeli ktoś mówi, że jazda po lusterkach w farmingu jest niemożliwa, tak jak to jest w E T S-ie, to e, grubo się myli. Pracownik nam tutaj nie wiadomo co zrobił, e, więc mm, sama po niego pojechałam, żeby pozbierać w międzyczasie trochę, e, trochę belek. Tak jak nam się będą owijały, no to po prostu będziemy zbierać to, co mamy tutaj. E, Przez przypadek wyłączyłam silnik, bo ja jeszcze nie do końca jestem zgrana z klawiaturą. Ja długo korzystałam z poprzedniej klawiatury i tam powiedzmy wiedziałam co i jak zrobić. Tutaj nadal się mylę w niektórych sprawach, na przykład w wysyłaniu wiadomości. Zamiast Entera po prostu wysyłam jeszcze, wysyłam jeszcze ukośnik, więc też czasami śmiesznie wygląda, jak co wiadomość był ukośnik na końcu, bo po prostu Enter w poprzedniej klawiaturze był duży, a tutaj jest w wielkości Shifta. Mm. Także musia, musiałam, muszę się jeszcze przyzwyczaić i czasami po prostu spacja, delikatny jest klik i to wszystko. Tutaj nam jeszcze jednej beli brakuje, więc bierzemy z tych, które tam mamy, które, czterech, które były. Hmm, oczywiście jedna jest nieowinięta. Ja stwierdziłam, że już sobie swoim traktorem e, pojadę na e, swoje gospodarstwo, a raczej wyślę tam pracownika. A w tym czasie tutaj owiniemy ostatnią belę. Ja wezmę sobie przyczepkę i pojedziemy do skupu. I w tym momencie ja się już z wami pożegnam. Hmm, oczywiście zapraszam na Discorda, na Facebooka, na Instagrama. Zapraszam oczywiście do e, subskrybowania tego kanału, dlatego że około siedemdziesiąt procent e, oglądających to osoby bez subskrypcji, a tylko około trzydzieści procent to osoby ze z subskrypcją. Także zapraszam do subskrybowania, oczywiście do lajkowania e, tego filmu oraz innych filmów oraz do komentowania. Do tego naprawdę zachęcam, bo uwielbiam czytać wasze komentarze. Także dzięki jeszcze wszystkim za obecność, trzymajcie się, no i cześć!